Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz. Witam Państwa serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Mariusz Sikorski, członek zarządu firmy Cool Flowers. Dzień dobry, Mariusz.
Cześć Iza, dzień dobry.
Cool Flowers to firma rodzinna, która jest na rynku od 30 lat.
Od 30 lat około, tak mniej więcej.
I Wy jesteście pewnie w czołówce, bo jesteście w branży handlowej, w czołówce pewnie dystrybutorów produktów, które importujecie, głównie z rynku chińskiego, w czołówce firm w Polsce tego typu, prawda?
Mhm. Tak, dokładnie.
Mariusz, przeszedłeś do Cool Flowers, że by nie powiedzieć, zawarłeś związek małżeński albo pakt z tą firmą.
Dokładnie tak było. Dokładnie.
Wchodząc w związek małżeński z swoją żoną, która była wtedy już długi czas częścią tej firmy rodzinnej, a wcześniej pracowałeś w Wielkiej Czwórce, bo i w Arthur Andersen, i w Ernst & Young.
Dokładnie. Tak, tak. Pracowałem w jednej firmie trzech nazw.
<laughs> Powiedz, jak z punktu widzenia tego wcześniejszego życia korporacyjnego w takich strukturach o wysokim stopniu profesjonalizacji postrzegałeś firmę, która wykuła sukces pracą ludzkich rąk w czasie transformacji tak naprawdę.
<laughs>
I co widzisz z tej nauki korporacyjnej wartościowego, co warto w taką firmę rodzinną wdrożyć i jakie widzisz przeszkody w takich strukturach rodzinnych?
<clears throat> Przede wszystkim korporacja, jak sama powiedziałaś, jest wysoki poziom profesjonalizacji. I przechodząc do firmy rodzinnej, tego w ogóle nie ma. Tak naprawdę korpo, ja odszedłem z korpo 18 lat temu i ono funkcjonowało tak, jak teraz funkcjonują firmy rodzinne i średnie firmy w Polsce.
Mhm.
Wcześniej tego nie było tak naprawdę. Sukcesem wtedy była, nie wiem, drukarka, telefon i może jeden komputer lub dwa w firmie, a korpo już funkcjonowało na zasadzie jednego organizmu wyspecjalizowanego, jakby każdy miał swoją działkę. W firmie rodzinnej te funkcje są skumulowane, tak naprawdę nie ma możliwości, jakby trudno jest zatrudnić pracownika z rynku, przekazać mu jakąś część obowiązków i pozwolić działać. To w ogóle jest niemożliwe. On musi od dołu pozyskiwać doświadczenie i wiedzę i na dodatek nikt nie ma czasu mu jej przekazać.
No tak, bo wszyscy wożą te taczki, które często są puste.
Wszyscy wszystko robią, tak? A w dużych firmach, w dużych instytucjach jest to podzielone i każdy ma swoją część, łatwiej jest tym zarządzać i nie każdy musi widzieć cel tak naprawdę, do którego dąży firma.
Mhm.
A w tej mniejszej działalności ten cel musi być na pierwszym miejscu i nie można sobie pozwolić na straty, czyli na takie puste przebiegi, że realizujemy projekty, które później na przykład wyrzucamy do kosza.
Mhm, mhm. A powiedz mi, udało się wdrożyć pewnego rodzaju stopień profesjonalizacji w waszych procesach? Bo też tu wiele się zmieniło przez te ostatnie lata, prawda? O tym też porozmawiamy zaraz. Ale jak widzisz ten stopień profesjonalizacji, czy to nadal jednak jest element taki trochę chaotyczny, który się po prostu wam udaje zarządzić tym chaosem? Czy faktycznie są jakieś procesy, o których możemy powiedzieć, że tak, one są trochę w kierunku takich korporacyjnych?
Nie, no, na pewno zmiany zaszły ogromne, bo na początku to było zdecydowanie ręczne sterowanie, jedno-, dwuosobowe i tak naprawdę możliwości decyzyjne na niższych poziomach pracowniczych. Ta struktura oczywiście płaska, tak, więc nie możemy mówić o stanowiskach. No to tego nie było. No w tej chwili oczywiście to się zmieniło, tak? Jest duży poziom decyzyjności na tych stanowiskach, które zajmują się poszczególnymi etapami działania firmy.
Mhm.
No to się bardzo zmieniło.
A powiedz mi, patrząc na kulturę takiej firmy rodzinnej, czyli no bo jakby w życie firmy, w te cele, w problemy, w ryzyka, które codziennie powstają, zaangażowani jesteście wszyscy.
Mhm.
Członków rodziny tam jest kilku. W jaki sposób udaje się Wam zarządzić tymi relacjami prywatnymi w stosunku do tych relacji zawodowych? No bo czy to też jest trudne, prawda, do oddzielenia.
No, żyjemy działalnością firmy, więc zresztą to większość ludzi żyje pracą. Jeżeli jest zaangażowana, to czy pracuje w korpo, czy pracuje we własnej firmie, to powinna być mocno zaangażowana w to, co się dzieje i myśli o tym nawet po godzinach pracy najczęściej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o te relacje rodzinne, no to po prostu po jakimś czasie właśnie mamy bardzo wyraźnie podzielone zakresy, w których się poruszamy.
Mhm.
To tak dość naturalnie wynikło przez lata, utworzyły się takie działy, którymi zajmuje się każda osoba w rodzinie i tak naprawdę nikt nikomu nie wchodzi w drogę, bo rzeczywiście mogłyby to być problemy, ale myślę, że identycznie jest w korporacji. No, menedżerowie raczej nie wchodzą sobie w drogę, bo zaczynałaby się pojawiać polityka. W rodzinie to są relacje, a pewnie w korpo to by nazwano polityką.
Mhm. No tak, to trzeba się nauczyć tej polityki rodzinnej również.
<laughs> No, dokładnie.
A powiedz proszę, no bo dołączyłeś do rodziny 10 lat temu około, prawda?
Oj nie. 17.
17. 17 lat temu, no to mimo że jesteś młody, to byłeś dużo młodszy wtedy.
A, dziękuję.
<laughs> Jak się odnalazłeś jako nowy w tej rodzinie? Bo ty byłeś jakby z zewnątrz, dołączyłeś do grona takich osób, które z sobą żyły od zawsze. Jak się odnalazłeś w tych obszarach, które wtedy wziąłeś w swoje ręce i czy to było łatwe, czy trudne? Jak znaleźć na to swoją metodę?
Miałem o tyle szczęścia, że trafiłem na ludzi otwartych i przedsiębiorczych, tak, bo jakby cała rodzina jest otwarta, przedsiębiorczo.
Mhm.
I nie było jako takich problemów. Myślę, że problemy, które mogły się pojawiać, wynikały raczej z niezrozumienia materii zmian, które należało wprowadzić.
Okej. A powiedz mi, bo twoim obszarem kompetencji albo odpowiedzialności, tym, co się na co dzień zajmujesz, to w dużej mierze jest obszar transformacji cyfrowej. I to mnie bardzo ciekawi, bo w korporacji, w której pracowałeś, też się tym zajmowałeś, czyli obszarem IT, więc dużo mogłeś przełożyć dobrych praktyk na obszar waszej firmy, waszego przedsiębiorstwa.
Tak. Tak.
Jak podchodzisz do takich zmian, wiedząc to, co wiesz z korporacji i patrząc na taką mniejszą strukturę, która zatrudnia powiedzmy kilkanaście czy tam dwadzieścia kilka osób, w warstwie problemów z wdrożeniami albo takiego usprawniania tych wdrożeń jakby w kilku obszarach, czyli po pierwsze, jak się przygotować do takich zmian w tej <laughs> transformacji cyfrowej jako lider.
<laughs>
<laughs> Jak przygotować organizację, w sensie oczywiście procesów, technologii i w końcu jak przygotować tych innych członków organizacji, no bo są oczywiście inni decydenci, ale są też pracownicy, którzy 30 lat pracowali tak, jak pracowali, a nagle dostają inne narzędzia, do których trudno im się przyzwyczaić, co zresztą jest normalne w przypadku każdej osoby. Jak do tych obszarów podchodzisz i co wydaje Ci się, że jest taką dobrą praktyką, żeby to wszystko się nie rozpadło w drobny bak?
Myślę, że to trudno znaleźć jednoznaczne rozwiązanie, bo przechodząc z takich zorganizowanych struktur do tej takiej mniejszej działalności, okazuje się, że chciałoby się mieć to wszystko, co było, w tej formie, w której to było, i chciałoby się iść do przodu, tak?
Tak.
Jakby realizować projekty, które ma się świadomość, że one powinny być zrealizowane, zwłaszcza w tej sferze cyfrowej.
Mhm.
No i niestety okazuje się, że na miejscu nie ma zasobów, czyli jesteśmy w takiej trochę czarnej dziurze. Nie ma żadnego wsparcia, żadnego R&D, które no, wszystko tak naprawdę trzeba zrobić samemu.
I jeszcze nikt nie rozumie, co robisz.
Tak, no i problemem jest oczywiście jakieś tam zrozumienie i ustalenie wartości zmian, które się wnosi, bo tak naprawdę cyfryzacja taka szeroko pojęta, ona nie pokazuje swojej wartości, zwłaszcza w pierwszym biegu.
Mhm.
To jest taka praca, która jest bardzo często oceniana w sumie negatywnie, bo na początku staje się tylko kosztem. I zresztą to widać, tak? Bo zgodnie z rynkowo średnio 30% przedsiębiorstw tylko korzysta z rozwiązań ERP czy CRM.
No tak, to jest malutko.
Czyli nadal 50% jest kompletnie niescyfryzowanych. No i nie oszukujmy się, w tych branżach takich handlowych czy przemysłowych, które są podgryzane przez startupy albo rozwiązania e-commerce, no to te firmy będą miały ogromne problemy, jeżeli już nie mają.
Mhm.
To taka zmiana warty trochę następuje.
Mhm. A czy w perspektywie tej zmiany pokoleniowej, no bo też te osoby, które zakładały firmy w latach późnych 80., wczesnych 90., no to rzeczywiście z tą technologią nie są za pan brat, no bo jej wtedy takiej nie było, a z drugiej strony oni po prostu brali się za biznes, podwijali rękawy, robili biznes własnymi rękami.
Mhm.
Czy jest otwartość, czy widzisz, że jest otwartość albo jest duży bloker na taką transformację w tym pokoleniu i w jaki sposób to można aranżować, żeby to pokolenie było bardziej otwarte na takie zmiany?
Nadal uważam, że to zależy od lidera. To by ludzie, którzy tworzą biznes, myślę, że to nie jest tylko uzależnione od tego, jaki to jest biznes, czy mały, czy duży, no to oni wyznaczają ścieżkę innowacji.
Tak.
To nie jest do końca zależne od tego, czy oni się na tym znają, czy nie. Jeżeli się rozwijają z biznesem i z rynkiem i podążają za rzeczywistością, no to będą dostrzegali te potrzeby, pomimo tego, że ich nie rozumieją.
Mhm.
I tak to mniej więcej się odbywa, przy mniejszych lub większych oporach.
Mhm.
No dlatego stąd biorą się problemy też wdrożeniowe. W twoim poprzednim programie był twój gość z Software House'u, Mateusz.
Tak. Mateusz Kurleta, tak.
Zresztą bardzo ciekawy program. On opowiadał o tym, jak budują aplikacje dla firm. Myślę, że jego targetem jest trochę inny poziom, większa firma jednak.
Tak.
On tam wzywał o zaufanie, jakby wspominał o tym, żeby przedsiębiorcy zaufali, tak, żeby prawnicy, no tak, ale to też, czy te przedsiębiorstwa mają prawników, to nie wiemy i to też jest kolejny problem.
Żeby prawnicy przedsiębiorców zaufali.
Ale apelował o zaufanie i to jest ogromny problem, bo mniejsze przedsiębiorstwa, czyli to MSP, które stanowi jakiś ogromny procent firm w Polsce, oni nadal jakby gro firm funkcjonuje w takiej rzeczywistości, że mają jednego informatyka, tam przyjdzie, coś zrobi, a jeżeli chcą wdrożyć jakieś rozwiązanie, no to muszą znaleźć firmę i pojawiają się ogromne problemy, bo duża firma będzie ogromnym kosztem, a mała firma najczęściej jest niekompetentna.
Tak.
Zresztą duże też są niekompetentne, bo one są nieprzygotowane do obsługi tego sektora MSP.
Tych mniejszych graczy, tak.
Średnich nawet, małych i średnich, nie mówię o mikro, bo mikro nie potrzebuje pewnie aż takich rozwiązań, ma te rozwiązania w chmurze.
Mhm.
Ale średni i mali, gdzie to już są spore przedsiębiorstwa, bo to są milionowe obroty rocznie, oni jakby ten serwis, który jest oferowany przez firmy wspierające cyfryzację w różnych dziedzinach, tam nie ma produktu, który by pozwolił żeby pomóc temu menadżerowi czy właścicielowi firmy, nawet jeżeli on, bez względu na to, w jakim on jest wieku, chyba że jest wykształcony informatycznie i sam sobie radzi, to tam nie ma takiego wsparcia.
Mhm. Mhm.
To jest jakiś taki wycięty produkt, który okazuje się, że nikt nie planuje jego kontynuacji, nikt nie informuje firmy że tak naprawdę to jest początek kosztów, że trzeba przewidzieć elastyczność po to, żeby później móc to rozwinąć i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A powiedz mi z punktu widzenia wybierania właściwych narzędzi czy właściwych technologii pod potrzeby na bazie chociażby waszego doświadczenia, pracy z bazami danych odnośnie chociażby tych procesów sprzedażowych, to jak ty widzisz właściwy proces wybierania właśnie najlepszych narzędzi albo stosunkowo najlepszych, bo to jest trochę tak, że jak w tym wdrożeniu powiesz A, no to w zasadzie już jesteś w tej rzece i z nią płyniesz, więc jak zrobić to A, jak zrobić ten pierwszy krok i jak wybierać wykonawców, czy jak wybierać technologię przy takiej ograniczonej <laughs> mocno wiedzy, żeby się mocno nie sparzyć, żeby w tej rzece nie utonąć.
Ja utonąłem wiele razy.
<laughs> I nadal tu siedzisz. <laughs>
<laughs> Jestem tutaj, tak. I pewnie jeszcze nie raz utonę, ale bo to nadal jest ograniczenie właśnie mocy przerobowych, finansów, to wszystko trochę inaczej działa niż w korporacji. Niemniej jednak nauczyłem się, że podstawą, oprócz tej wiedzy, którą się posiada tonąc, tak, bo teraz patrzę pod kątem doświadczenia, więc trudno będzie mi się wypowiedzieć z początku działań, to jednak jest dobrze skonstruowana umowa, tak?
Mhm.
Czyli poświęcenie zarówno funduszy, jak i czasu na pełną analizę techniczną projektu i tak skonstruowana umowa, żeby nie pozwalać tym mniejszym firmom na najpierw na cashowanie się, a później wykonywanie jakichś usług.
Mhm. Mhm.
No, najczęściej to jest największy problem, że później zostaje się z produktem, który jest ani nierozwojowy, ani nie do końca zrobiony, nie do końca, niewykończony, nieprzystosowany i tak naprawdę mamy coś, z czego rzeczywiście jesteśmy niezadowoleni i później prowadzi, że zarząd firmy na przykład mówi, no mamy coś, co tak naprawdę w ogóle nam się do niczego nie przydaje.
Mhm.
<laughs>
A zarząd jest rodziną.
No dokładnie, jest polityka rodzinna się pojawia. <laughs>
<laughs> Także no, obyś już nie tonął więcej razy. A powiedz mi proszę, jak do tych wszystkich zmian właśnie przygotowywać członków i rodziny, czyli tych wszystkich decydentów, ale też pracowników, bo u Was w organizacji są osoby, które pracują od wielu lat, żeby nie powiedzieć od samego początku.
Mhm. Tak.
No i one chociażby ja mówię tutaj głównie o tych siłach sprzedaży, używały starych metod, kontaktowały się z klientami przez telefon, a w momencie, w którym chcieliście coś uczynić bardziej efektywnym, no to jednak te narzędzia nowoczesne musieliście wprowadzić.
Mhm.
Jak Jak duży jest to problem według Ciebie, jeśli chodzi o przekonywanie albo przygotowywanie takich i pracowników, i członków rodziny do tego, żeby faktycznie używali tych narzędzi, no bo wdrożyć to jest raz, a ich używać to jest dwa, prawda?
Problem leży w czasie, w dostępnym czasie pracy, bo tych ludzi jest mało.
Mhm.
Tak jak wspomnieliśmy, oni zajmują wiele stanowisk jednocześnie, <laughs> więc trudno, żeby skupili się nad analizą systemu, czy na przykład uczestniczyli we wdrożeniu, albo w tworzeniu, tak naprawdę w wczesnych etapach wdrożenia i tworzenia systemu, no nie można ich zaangażować.
No tak.
Czyli ta metodyka korporacyjna, która się świetnie sprawdza, że duże grupy budują system, w związku z tym go znają i wiedzą, utożsamiają się z nim dokładnie i na dodatek tworzą go pod siebie, a znają realia, bo zbiera się grupy ze wszystkich działów w firmie, to tutaj nie działa.
I się utożsamiają.
Więc no, znowu podstawą jest to, żeby ktoś, kto buduje taki system, żeby miał pełną wiedzę na temat procesów działających w firmie i wtedy system całkowicie dostosowuje się do działania firmy. Czyli to najczęściej są takie rozwiązania indywidualizowane.
Mhm.
Przyjęcie czegoś z rynku, które działa w dużych firmach i wtedy dostosowujemy strukturę i działanie firmy pod działanie danego systemu, no to tutaj jest nierealne, bo to by wymagało kolejnych szkoleń, zmian.
A na to nie ma czasu.
To tak nie działa. I wtedy wdrażamy system, który pasuje nam, jest skrojony na miarę i powoli zaczynamy zmieniać sposób działania firmy dopiero. Wdrażając jakieś nowe rzeczy, które pomagają. I wtedy jak ludzie widzą, że to działa, no to jest szansa, że to zaadoptują.
Że wezmą. A powiedz mi proszę, jak udawało Wam się przekonywać z kolei klientów do używania tych narzędzi przy procesie chociażby zamówień? Bo tam no to też są klienci często, którzy znowu żyją z firmą ostatnie 30 lat, no i oni niekoniecznie mogą chcieć używać nowoczesnych narzędzi albo katalogów dostępnych online.
<laughs> Wiemy coś o tym.
<laughs> Czy udało Wam się namówić tych klientów? A jeśli tak, to w jaki sposób?
Myślę, że to nasza statystyka świetnie odzwierciedla to, co powiedziałem wcześniej, że 30% klientów, 30% firm z MSP korzysta z rozwiązań ERP czy CRM, czy tam w chmurze, niech to będzie 40%. A u nas jest odrobinę niższy procent klientów korzystających z rozwiązań online.
Mhm.
I to nie jest tak, że część tych klientów Część firm starszych, z którymi pracujemy od ponad dekady, widać, że jest innowacyjna i oni wdrażają nowe rozwiązania i są ciekawi i chętnie korzystają z nowinek. No a część niestety nie używa tych rozwiązań, woli telefonować, wysyłać maila, to i tak nie jest źle. <laughs> A rozwiązanie online dla nich nie działa. Myślę, że to po prostu potrzeba zmiany, często jest to zmiana pokoleniowa, to też widać w niektórych firmach, no i pojawiają się nowe firmy.
Mhm. A powiedz, czy tą zmianę właśnie i otwartość na nowe narzędzia trochę przyspieszyła pandemia? Bo pewnie przez jakiś czas nie byliście tak dostępni dla waszych klientów w trakcie tych twardych bardziej lockdownów. Czy to ich nastawienie się zmieniło? Czy oni faktycznie teraz widać, że częściej, chętniej korzystają z tych nowoczesnych narzędzi?
No tak, oczywiście skok. Przede wszystkim nasi partnerzy spoza Polski. To tak naprawdę było jedyne narzędzie pozwalające im na współpracę z nami.
Mhm.
No więc jeżeli chodzi o firmy zagraniczne, to zmiana jest skokowa wręcz. W Polsce też to widać, też jest zwiększenie tego ruchu online.
Mhm. A czy jakby jak z waszej perspektywy oceniasz w ogóle pandemię? Bo ja wiem, że też u was wiele się zmian wydarzyło i w perspektywie tego nastawienia klientów do nowoczesnych narzędzi, ale w perspektywie też samego typu produktów, które się pojawiają, na które się pojawia popyt. Czy myślisz, że te zmiany to będą jakieś stałe zmiany? Czy myślisz, że wróci to jakby do dawniejszych warunków?
Nie sądzę. <laughs> Zmiany rzeczywiście są, jest inaczej wygląda handel, inaczej jest inna grupa produktów się pojawiła. Ze względu na to, że ludzie przebywają w domach, to zupełnie innymi produktami zaczęli handlować. Mam wrażenie, że nasi klienci też się trochę zdigitalizowali, czyli zaczęli przeglądać internet i zaczynają rozumieć swoją konkurencję i zaczynają dostrzegać inne produkty na rynku.
Mhm. Mhm.
Kiedyś to było dość mocno wyizolowane i zaproponowanie im nowych produktów wiązało się z takim odrzuceniem. Oni nie bardzo chcieli kupować nowych rozwiązań, trochę droższych, ale idących w zupełnie innym kierunku jakości i ceny.
Mhm.
Tylko pozostawali przy starych produktach. Teraz to się zmienia.
Czyli można by powiedzieć, że tak naprawdę wy zaczynacie być dla nich trochę też takim doradcą w kontekście oferty produktowej, jak rozumiem. Bo wcześniej to oni wam mówili, co oni chcą, a teraz wy trochę możecie też jakby kierować te ich oczekiwania, jeśli chodzi o wybór do ich oferty produktowej, prawda?
Mam wrażenie, że zawsze byliśmy dla nich. My de facto kształtowaliśmy ich wybory, a oni oceniali nasze wybory, kupując towar, tak?
Mhm.
Natomiast rzadko było tak, że oni to jakieś może 5 do 7% zamówień jest generowanych na podstawie komentarzy klientów. Więc tak naprawdę to my kształtujemy rynek zawsze.
Mhm.
Jedyne co się zmieniło, to otwartość na nowe produkty.
Mhm.
I tak naprawdę na inne branże, na inne kanały sprzedaży. To po prostu widać, że mają inne grupy, pojawiły im się inne grupy docelowe i zmienili, poszerzyli asortyment.
Mhm. Mhm. A z punktu widzenia kontaktu z kolei z dostawcą waszym, czyli z firmami z Chin, <laughs> to no po pierwsze oczywiście ten łańcuch dostaw był mocno pewnie utrudniony, przynajmniej w zeszłym roku, w kilku miesiącach, ale jak teraz widzisz te relacje?
<laughs>
No bo tak, targów nie ma, na które normalnie jeździliście dosyć intensywnie. W jaki sposób teraz ta współpraca się odbywa? No bo wy tak naprawdę ten biznes non-stop bez przerwy prowadziliście w zeszłym roku, więc...
Tak, no jesteśmy tak naprawdę po trzech falach, tak jak teraz jest trzecia fala pandemii, to my już mieliśmy trzy fale problemów z dostępem towaru, tak?
Mhm.
Z jednej strony były Chiny zablokowane w pierwszym rzucie od końca stycznia 12 miesięcy temu. Później Polska była zablokowana, czyli najpierw my chcieliśmy towar, później Chińczycy chcieli go nam wysłać, ale my go nie chcieliśmy. <laughs> Później były różne zawirowania. Tak naprawdę ta gotowość cyfrowa, którą już mamy, spowodowała, że dość elastycznie udało nam się przechodzić tą restrukturyzację taką, bo w międzyczasie musieliśmy się też dostosowywać do nowych kosztów, do spadku obrotów. A z Chinami współpracujemy od dawna, współpracujemy online. Oczywiście niezbędne jest podróżowanie na spotykanie się z dostawcami i wizytowanie fabryk. Niemniej jednak zawsze współpracowaliśmy z nimi online, chociaż ta współpraca z ich strony nigdy nie była kompletna.
A teraz tak naprawdę zyskaliśmy dzięki pandemii, bo oni musieli zainwestować i zaangażować się w tą współpracę online, bo po prostu nie mają innego wyjścia.
Mhm. No tak, bo tam są zamknięci, a w innym razie nie byłoby z nimi kontaktu.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo za wszystkie informacje. <laughs> To bardzo ciekawa perspektywa pomiędzy światem korporacyjnym a światem firmy rodzinnej i światem firmy rodzinnej, która wdrożyła bardzo dużo rozwiązań cyfrowych i dzięki temu pewnie żeście trochę wygrali na tej pandemii, prawda? Mimo wszystko.
Pewnie trochę tak. To pewnie zawsze działalność gospodarcza ma jakiś cykl.
Tak.
Jeżeli pominęlibyśmy ten cykl zatrudniania bardziej wykwalifikowanych kadr, czy ten moment innowacji, który należy przejść, to prawdopodobnie teraz mielibyśmy spore problemy.
A tak to nie toniesz po raz kolejny.
No, tak to tylko czasem. <laughs>
<laughs> Moim Państwa gościem był Mariusz Sikorski, Cool Flowers. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Iza. Dziękuję.